Ram pam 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 ram pam pam. Yy, witajcie wszyscy przeserdecznie w Heroesikach piątych, kolejnym już, słuchajcie, odcinku na naszym kanale, który sobie współtworzymy. Wow, już dwudziesty dziewiąty poziom ma Arantir, teraz tak się e, skapłem, można powiedzieć. Dobra, słuchajcie, plan na dzisiaj jest taki jak w sumie poprzednio. Ehm, jedyne co, jedyne co, misiaki moje, jedyne co to stwierdzam sobie rzecz taką, iż mm, iż nie będziemy dzielić armii tak jak docelowo o tym myślałem pomiędzy Arantirem i Ornellą. Eee, dobra, daj mi jeszcze jedną turkę. Odczekajmy tutaj sobie, niech będzie. Mm, nie będziemy dzielić armii tak jak docelowo myślałem, że będziemy dzielić armię pomiędzy właśnie Arantirem i Ornellą. Eee, przekażę całość armii Arantirowi i on przyjmie na siebie ciężar, no właśnie, i on przyjmie na siebie ciężar przełamania tego oblężenia gracza czerwonego. To będzie ciężkie zadanie na pewno, ale to jest coś, na czym się dzisiaj musimy skupić, bo no jeśli tego nie zrobimy, to kurwa nigdy tego nie zrobimy, nie? Dobra, tutaj idzie kolejna karawana, zjebana. Znaczy bardzo fajna karawana, nie powiem, że nie, ale... Mm, ale chyba, chyba, chyba już sobie przejdziemy na nasze standardowe jednostki. E, na ciebie, na ciebie. Mm, na razie ciebie nie, bo... E, jak to wygląda tutaj? Co ja jeszcze mogę zbudować? A no mogę sobie kościeje, znaczy smoki ulepszyć. No to to jest całkiem spoko akurat opcja, żeby je ulepszyć. I które my ostatnio braliśmy? Weźmy tego widmowego. A, nie mamy... No tak. No tośmy się kurwa naulepszali. E, czy ja jestem w stanie któregoś jakoś mądrze tutaj... Czekajcie. Tak, ty podejdź tutaj na pewno. Przekaż Arantirowi... Yy, smok. Czemu ty masz w ogóle armię nieulepszoną, co? Chyba tu trzeba machlojki porobić. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj coś się zadziało ostatnio na tym odcinku, nawet nie wiem co. Ulepsz tę całą armię, jaką tutaj posiadasz. Na pewno tę armię, którą chcę, żebyśmy posiadali. Dobra, to już nieważne. W sumie niepotrzebnie te smoki w takim razie robiliśmy. Ale okej. Okay. Armia jest ulepszona. Armia rośnie jak na drożdżach. Jebać bastion, to nie rozejdzie się po kościach. Eee, dawaj was, was, was. Kosów to już mamy naprawdę pokaźną ilość. Mamy szesnaście mumii. Czy ja chcę mieć te mumie, tak szczerze powiedziawszy? Chodź tu. Czy ja chcę mieć te mumie? No to jest kurwa dobre pytanie. No one dają mi dodatkowe wskrzeszenie, nie? Tutaj będzie dodatkowe dwa, to będzie łącznie osiemnaście mumii.
Bum, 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 bum. Przekaż was i was. Wróć się tutaj. Arantir co ma w armii? Mumia, aha, rycerza śmierci to ja nie potrzebuję mieć totalnie. Nie potrzebuję mieć rycerza śmierci. Zrób mi tak. Kurwa, serio? Aż tyle kosztuje ulepszenie ich? siedem kloca? No panowie, nie robię sobie jaj, nie? Dobra, mamy osiem koła. Um, podejmę decyzję, za którą mnie możecie zhejtować. Ale yy, tak, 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 tak. Pójdziemy sobie w tym kierunku, w kierunku strzelców. Ilu was jeszcze wejdzie? osiemdziesięciu siedmiu, fantastycznie. Yy, pójdziemy sobie w kierunku strzelców dodatkowych. Yy, czy Arantir mógłby założyć... Ja nie mam tego artefaktu, czy kichuj? Chyba go w końcu nie zgarnąłem. Czy mi się już pojebały mapy? Nie, nie zgarnąłem go chyba. Mi chodzi artefakt, e, artefakt, dobrze wiecie jaki zapewne. Artefakt ten zwie się... E, no, ten y, elfi zestaw, wiecie, ten do pełnej strzałki, nie? Na całym dystansie. Dobra. Armia wygląda w ten sposób. Artefakty sobie przerzuciłem, te, które potrzebowałem moim zdaniem przerzucić. Dobra. <coughs> Sorki. Jakie teraz mamy szanse na ciebie? Średnie. No i to już brzmi dobrze. Ty jesteś grogniski, ty jesteś też delebniska, czyli połączyliście armię w jedną. Na to wychodzi. To jest też coś, co pisaliście w komentarzach. Czyżby ta Jezbet miała całą armię? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, choć się domyślam. Nie, sądzę, że nie, że rozbili je na dwóch bohaterów. Dobra, przejdźmy do ofensywy w takim razie. Nie czekajmy dłużej. Tylko idźmy w waszym kierunku. Jeszcze odpalmy sobie, ile man nam zostało, tę zetkę. A, i to też jedna ciekawostka, którą mi oczywiście yy, nie zapomnieliście mi napisać, że Raven to jest ona, a nie on, jak przed nią myślałem. Ehm, Raven widziała na własne oczy spustoszenie, jakie książę poświęciła. Tak więc Raven jest y, dupeczką, słuchajcie, jest kobitką. Ehm, może i nie wygląda, może i nie jest zbyt urodziwa, ale okej, nie o tym tutaj dyskutujemy. Są gusta i guściki, wiadomo. No i mimo wszystko, no trochę, trochę zaskoczenia, ale w sumie tak, Raven nawet, nie wiem, czy oglądaliście jakąś taką bajeczkę, jak Młodzi Tytani bodajże, i tam właśnie też była laska, co się nazywała y, Raven. Y, I tak dopiero, dopiero skojarzyłem, wiecie co, właśnie jak, jak mi napisaliście ten komentarz, że faktycznie to brzmi kurwa damsko, nie? Więc y, tak, Raven to babeczka. Przepraszam Raven, jeśli poczułaś się urażona za to, że e, za to, że nazwałem cię mężczyzną. Już mi się nie podoba, że mamy dwa cele do wskrzeszenia, ale wejcik, gdzie walniesz? Cudownie. Walnij tam też. Dobra, i tak jest git. E, nie szczylaj jeszcze. Jezu, on tutaj ma strzałki jeszcze teraz.
Trzech to mi z wiecznej powinno wrócić. Tak szczerze. I teraz, żeby się nie spierdolić na ryj. O, jeszcze wampiry dostaliśmy, no tak. To zabij go tutaj w ten sposób. Smacznej kawusi oczywiście. Dawno tego nie życzyłem, chyba ostatni raz na podstawowych Heroesach, więc dzisiaj smacznej kawusi życzę. Dwóch wrócił, okej, przeżyję. Um, ile mamy? Many? czterysta dwadzieścia. Moglibyśmy sobie jeszcze dorzucić jej trochę, dobra. A gdzie te skurwysyny poszły? Tutaj poszła pani Deleb. To chodźmy do pani Deleb. Naklepać ją na głupi ryj. Osiągnięto maksymalny poziom, maksimum, dobra. Czy myślałem, że jeszcze mi się uda więcej przychachmęcić, ale jak się nie udało, to szkoda. Przekaż mi w sumie was do armii. Mm, to, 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 to. Zrób sobie tylko jednego e, kościeja. Git. E, weź go do armii. Ornelka sobie zgarnie teraz całą tą resztę dobrodziejstw, jakie mi tutaj oferujesz. Czy ciebie, ciebie, ciebie mogą ulepszyć tego wampira, ale już chuj. Git. E, I Ornelka tutaj coś jeszcze może i zdobywać, czy nie? Bo już nie pamiętam. Krucafix. No możemy do ciebie, nie, do ciebie jeszcze nie możemy. No dobra, no to chyba Ornelka też będzie siedziała na dupie póki co, nie? Tu byliśmy. Tu byliśmy. Tu nie byliśmy. Możemy spróbować. Może dasz radę, może nie. Najwyżej się zabijesz i będziemy wczytywać gierkę. E, coś możemy jeszcze ulepszyć? Zapewne możemy się... Nie, magizm mamy maksymalny. Dawaj, rtęciucha się przyda do ulepszenia tych wszystkich smoków, jakie mamy u pana Arantira. Dobra. E, jeden bohater mniej. Jeden chujowy bohater mniej, ale nieważne. Um, przynajmniej coś do przodu, nie? Dobra, drugi chujowy bohater mniej będzie. Może jakoś mądrze to rozegrasz? Dobra, nie musimy tego walczyć. A możemy sobie zgarnąć cudownie parę jednostek. No, trzy wampirki do nas wróciły. Many nie straciliśmy, więc jest fajno. I gdzie jest ten trzeci jego bohater? Ta jest Bet? Tutaj, dzień dobry. Cztery tury mamy do ciebie. No i zaraz cię, kurwa, na, naklepiemy na głupi ryj, nie? Jeszcze karawanki trzeba ściągnąć z każdego miasta, jakie mamy w okolicach i nie tylko. Bąblujmy naszą armię. W sumie po naklepaniu czerwonego już chyba nam nic nie zostanie na tej mapie. Więc sądzę, że całkiem szybko ją tutaj będziemy w stanie już ukończyć wtedy. Eee, Okej, teleportem się przeniosłeś? Tędy ci szybciej jest? Serio? Co ty odjebałeś tutaj, kurwa? Co, co, co ta gra tutaj najlepszego wymyśliła? Was możemy naklepać po drodze, bo w sumie dlaczego nie? Zawsze parę kosuszek sobie dorzucimy, weźmy, zapiszmy sobie rozgrywkę. Zobaczmy, czy Ornelka jest w stanie to porobić z tak chujową armią, jaką posiada. A no jest. A, bo tam nic nie było w środku. <laughs> Ciekawe. No z tobą to będzie ciężko, nie? Poziom średni mimo wszystko. Mimo takiej chujowej armii. No dobra, Ornella.
Wycofasz się do zamku. No nie wiem, co tu będziesz robić. No będziesz siedzieć na dupie i tyle. Ehm, daj mi loszek mój, kochany. Boże, jaki loszek. Mm, nekropolię moją ukochaną. Arantirową. Kazamaty Arantira. Śmigaj tu, śmigaj tu, śmigaj tu, śmigaj tu. A, ogłoszenie parafialne wam zapomniałem zapowiedzieć. E, mianowicie za chwilkę po nagraniu tego odcinka wrzucam go tylko i się do nagrywania kolejnych odcinków, bo i ponieważ znowu się muszę ponagrywać na zapas, bo jutro tak mamy piątek, jutro po pracy sobie już wyjeżdżam gdzieś, a czy wyjeżdżam do mojego rodzinnego miasteczka znowu. E, na piątek, sobotę, niedzielę rano już wracam, ale, e, ale no odcinki muszą być ponagrywane, w sensie no, no mam te wyjazdy ostatnio, jak widzicie. I z jednej strony to jest spoko. O, wow, poradziłeś sobie. Z jednej strony to jest mega spoko, bo kurde lubię sobie tak pojeździć. E, czekajcie, siedemdziesiąt, sto czterdzieści. Ósemka was wejdzie? Więcej, z dziewiątki. W ogóle co ja pierdolę, co ja liczę, jak przecież mogę <laughs> spokojnie dychę tu wsadzić. Dobra, już na mnie starczy. Nie, przepraszam, moja matematyka jest zatrważająca, jak widzicie, nie? <laughs> Nie, nie myślę, na odcinkach totalnie, totalnie nie, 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 nie potrafię liczyć, już to nieraz udowodniłem. Dobra, nie tłumaczę się. Ehm, tak, ehm, tak, mam te wyjazdy, one z jednej strony są spoko, bo lubię sobie tak pojeździć, słuchajcie, gdzieś tam coś pozwiedzać, coś tam odwiedzić, stare rejony moje. Mamy y, już zamek w stu procentach ulepszony. Tak, lubię sobie pozwiedzać moje stare rejony, po, po, posiedzieć w nich, pospotykać się ze starymi znajomymi, powiedzmy, ale, ale na tym cierpi poniekąd kanał, e, bo zwyczajnie w świecie, no lepiej jednak jak odcinki są nagrywane, wiecie, na, na żywo powiedzmy, nie? W sensie z dnia na dzień, no to na pewno jest dużo lepiej, dużo bardziej realne, mam dużo większy wpływ też, e, żeby robić takie rzeczy, jakie mi sugerujecie w komentarzach, nie mogę się do nich odnosić na bieżąco i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony zostawiać was bez odcinka, samemu bym się czuł z tym źle. Eee, a mam nadzieję, że też wolicie jednak, jeśli śledzicie tę serię i lubicie ją, czy coś, to mam nadzieję, że też wolicie, żeby jednak... Dobra, spoko. Żeby jednak te odcinki się pojawiały, nawet jeśli mają być nagrywane na zapas. Eee, kurwa, nie wiem, czy ja ją dogonię. Eee, więc, e, więc tak, więc, więc, więc mam nadzieję, że nie ma nic z tym złego. Ja staram się dokładać wszelkich starań, żeby wszystko cały czas na bieżąco gdzieś tam się na kanale znajdowało, lądowało i żeby po prostu było, nie? No, idziesz mi tutaj do miasta. Jak szybko jesteś w stanie tam dotrzeć, Arantirze? Nie, nie jakoś bardzo szybko, więc... Więc...
Zrobimy manewr dupa. Git. Git. Perfekt. Perfekt. I teraz gdzie nie wyjdziesz, to ja będę w miarę blisko do ciebie. Yy, zamieńmy sobie od razu artefakty. To i to, żeby było nam łatwiej się z chłopem bić. Dajmy jeszcze to. Super. Czy teraz nam coś to daje? Okej, zwiększa mi to Scout Banshee. E, spoko. I dorzucimy sobie, czy to będziemy mieć plus jeden do parametru bohatera, ale na razie zostawmy sobie większy zasięg ruchu. Dobra, to jest git. E, oddajmy turkę i zobaczymy, co gracz czerwony zrobi. Tak, także tak jak mówię, do soboty na pewno będą materiały na zapas nagrywane. E, co po sobocie? Zobaczymy. Chyba się zablokowało. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie nagrywanie. Może się nagram jeszcze na sobotę, na... Sorki, na niedzielę. Może się nie nagram na niedzielę. Nie wiem jeszcze nic. Zobaczymy. Dobra, chyba możemy sobie zrobić stan gry napierdalanka. Niech się tak nazywa, brzmi dobrze jak dla mnie. No i kurwa, rozegrajmy to mądrze. Matum Sukub, no to jest coś, na czym trzeba będzie na pewno zapanować, nie? Wygramy to na pewno, tylko trzeba zminimalizować straty do minimum. W zasadzie straty na wampirach bolą najbardziej. Postarajmy się to jakoś ograniczyć. Jest też całkiem spoko pole do bitwy, bo on nie ma prostego przejazdu do nas i to jest mega fajne. I to jest mega, mega fajne. Podejdź jeszcze ty bliżej. W sumie wy stoicie w miarę git. Yy, tak, tylko tutaj ma prosty przejazd do nas, więc jeśli tutaj ma coś ustawione, jeśli chodzi o jakieś zmory czy coś, to nam wleci. No wleci. A nie, nie dał rady. Okej, no to, to, to jest jeszcze bardziej zajebiste w takim razie. I będziemy przed jego sukubami. Nie wiem, dlaczego ty miałeś skurwysynu tyle ruchu teraz, ale okej. Zabolisz nas tutaj. Oj, zabolisz nas. Ale <clears throat> trudno. Dobra, ten sukub jest teraz. Żeby on mi tutaj nikogo nie opętał, nie? Możesz się go pozbyć. To będzie niezłe. Wbijaj się tutaj na razie. dwudziestu dziewięciu za piętnastu. Bardzo dużo, plus death touch. O, boli. No ale jak ty wlecisz, to też mnie zaboli, nie? Więc też morduj jego. Resztą się zaraz będziemy zajmować. Dobra, nie wiem czemu, ale nie postanowiłeś mieć... E, nie postanowiłeś mi wyjebać z tego uwodzenia twojego, więc jest git. E, masz kontratak, to może nie. Sieknij w tego. Zaczynajmy się go pozbywać, no właśnie. Zmarnuj trochę ruchu, ale trudno. Um, ładuj się w niego, why not? Zaraz się będziemy wskrzeszać. Jakim bohaterem jest w ogóle ta Jezbet? Okej, takim bohaterem jesteś, dobra, spoko.
Daj mi coś takiego. Na ciebie. I bij sukę. Co ty tu możesz zrobić? Możesz se skoczyć, tak? Do niego albo do niego. Wow, całkiem nieźle to bije. Na razie bij sukę, zatrzymaj ją tutaj. Dobra, to wygląda fajnie. Wbijaj bez kontrataku, ładuj się, pewnie, że tak. Co zrobisz? Bijesz wampira? Dobra, on się będzie mógł tutaj powskrzeszać trochę. Mm, chociaż trochę, nie? Zawsze to jest coś. Mm, stań mu tu, w sumie to nic nie dało. Dobra, never mind. Kurwa. Teraz użyj swojego skoku zajebistego. Tutaj. Ze szczęściem, fantastycznie. Ładuj się, może szczęście? Nie, dwadzieścia jeden, spoko. Do wskrzeszenia. Dajesz jakieś odbicie pocisku. Mm, osłabienie, spoko, nie boli. Eee, dobij go już do końca. No i rozpoczynamy wskrzeszanie. Ehm, przede wszystkim wskrześ was. Siekaj w nią. Niech ona zdycha już. Dobra, spoko. No i dawaj mi wskrzeszanko. Eee, wow, dużo, bardzo dużo możemy podskrzeszać. No zacznij od was, no. I ile się da, tyle róbmy, nie? Dobra, zabij ją już. Nie miej problem z głowy. Bo ty teraz będziesz mi tutaj łupać w ten sposób, nie? Głupio. Balisty się też pozbądźmy. Eee, teraz tak, ty się odsuń gdzieś tutaj. Ty już mógłbyś się w niego wbić, ale nie rób tego. Wejcik, wejcik. Wskrzeszamy w dalszym ciągu wampiry. Niech oni będą chociaż koło tej setki, nie? sto dwadzieścia trzy, wow, fajnie. Arantirków wskrzeszasz. czterdzieści dwa, dobra. Wampiry już powiedz, możemy sobie odpuścić, jeśli chodzi o wskrzeszanie. Poniżymy cię, kurwa, do, do cna, frajerze. Pytanie, ile tur jeszcze on ma? Yy, I co ty możesz nam zrobić tutaj? Dobra, to nie jest absolutnie bolesne. Ile tur masz jeszcze hipnozy? O, cię panie. Jeszcze. Masz tej hipnozy, a hipnozy, nie? Okej. Jeszcze mamy wskrzeszenie? Nie, już nie mamy, więc defendujmy nawet, żeby szybciej tury nam leciały. Defend, defend, defend. Kolejne wskrzeszenie. Ilu możesz? Jeszcze cztery z trzech. Wow, ile dużo ich mieliśmy. Bardzo dużo ich mieliśmy. Dobra. Kosu mieliśmy koło siedmiu dych. Więc powiedzmy, że jeszcze, jeszcze, jeszcze coś tam wskrzesimy. Jeśli będziesz mi bił tutaj po... Skurwysyn. Jeśli będziesz mi tutaj bił po duchach czy coś, to to jest ludzik dla mnie, nie? To możesz sobie tam bić. Wiadomo, że bez strat się tutaj nie obędzie, bo straty muszą być w takiej bitwie. No kurwa, no nie ma bata, żeby nie robić strat, nie? Wampir znowu. Będziesz mi tu tak każdą jednostkę po trzy, tak? Jeszcze sześć tur hipnozy masz, to to git.
E, wiem, że to nie jest najprzyjemniejsza rzecz do oglądania dla was. O, ale smoki już, patrzcie, smoki mamy na fulla. Ich mamy na fulla, dobra. Wskrześmy jeszcze wampirki. Zobaczymy, jak nam tam wyjdą. Co robisz? Co? Ty już tak mało hapsów miałeś? No nie gadaj, że ty już tak mało hapsów miałeś. Ja pitole. Dobra, posta- ile ty masz many jeszcze, panie kolego? Jeszcze w chuj. Dobra, chociaż jedno wskrzeszenie mam nadzieję, że się uda zrobić. Chociaż jedno. Dobra, w niego bij. To mi graj, nie? Żeby chociaż były te wampiry. Kurwa mać. Eee, bo jeśli nie wiecie, z każdym wskrzeszeniem poziom życia... No tak. Poziom życia na jednostce się zmniejsza. A wskrzesiłem wampiry już tyle razy, że ich poziom życia to był jeden. Wydaje mi się, że rozegrałem tę walkę gorzej niż kurwa komputer. Straty na wampirach takie same. A, ale dałem dupska za talerz zupska, no. Zły jestem na siebie niemiłosiernie. Teraz będziemy musieli znowu, kurwa... Nie wiem ile to odpracowywać. No dobra, no trudno. Gramy, gramy bez wampirów i tyle. Dodaj mi chociaż jeszcze z duszka jednego. Mm, idealnie dwa nam się zmieszczą. O, no dobra. Przynajmniej jeden jego mocny bohater jest naklepany, nie? Z jednym bohaterem już mamy spokój. No miał tutaj parę dobrych... No miał, ojej, miał parę dobrych rzeczy. Ehm, to jest fajne. To jest fajne. Razy dwa, fajnie. Wróć do tego, wróć do tego. Mhm. Git. E, wróć, a... Czy ja chcę tu wracać? Czy ja chcę na ciebie przeprowadzić kolejny atak? W gruncie rzeczy podejście tutaj nie zajmie ci dużo, a będziesz w stanie sobie wzmocnić ponownie armię, więc zróbmy to. Dobra. Ehm, jeb, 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 jeb. Jeszcze zrobisz jedną rzecz. E, ty. Chodź do niego. Dasz zombiaczki, dasz was. Ornelka. Ornelka ma wampiry, więc też niech je da. Niech je nam tutaj wrzuci do armii. Chociaż w tym momencie to się muszę zastanowić, czy ja chcę grać na wampiry, nie? Czy może mrocznych rycerzy sobie wrzucić w takim razie do składu, powiedzmy. Dobra, oddajmy Turkę.
No ta Jezbet jest pobita, nie? Tyle dobrego. Tyle w tym wszystkim jest dobrego. Tydzień nadziei, spoko. Mm, kurwa, ile tych smoków tu mamy. Ła, czterdzieści trzy. Dawaj mi wszystko na rtęć. Wszyściusio idzie na rtęć teraz, nie? Totalnie wszystko. Jeszcze mogłem wziąć stare artefakty sprzedać. E, jeszcze dyszkę mamy. Git, starszy na smoki. Nie, dwa kosztuje rekrutacja jednego. Ła. Dobra, trudno. Weźmy tym razem was, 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 was i zdas. No i strzelca sobie weźmiemy. Plus do was, tak, git. W sumie w gruncie rzeczy zróbmy to już. Dziękuję, mamy full rekrutację zrobioną. siedemdziesiąt osiem tych wampirów mamy. Czy to jest coś, co mnie kontentuje? siedemdziesiąt osiem wampirów, plus tutaj będziemy mieć ich sto dwadzieścia cztery. Ile tych rycerzy mroku możemy mieć? Rycerzy śmierci, przepraszam. Mhm. Aha, standardowo, jak już o tym pamiętam. A nawet się kamerka jakoś bardzo nie... No, nawet się kamerka nie rozjechała. To nie musimy tego robić. Wow. Amazing. E, jeden plus Ornelka będzie miała trzynastu ich. Zostańmy przy tym, co jesteśmy. Zostańmy przy tym, przy, przy czym jesteśmy teraz. E, w sumie Ornelio, chodź tutaj. Weź od Arantirka to. I przekaż jej Arantirku resztę chujowych artefaktów. Zresztą są z reguły dobre artefakty, ale mamy lepsze, nie? To chyba nam daje... Nie, dobra, to nie jest to, o czym myślałem. E, daj to, bonus do wiedzy, to nam nie jest potrzebne. Peleryna Sandro, spoko, niech se będzie. Ehm, weź se to. Ja, bo ja nie mogę ci, rozumiem, do ekwipunku czegoś dorzucić, nie? Teraz. O, już mogę. <laughs> Super. Udało się. E, da się tak robić? Pierścień pokrewieństwa maszyn też jest kurwa fajnym pierścieniem, nie? Ale chyba nie na to, co my mamy tutaj w tym momencie. Dobra, pas żywiołu. Przekaż jej te wszystkie, te całe tałatajstwo. To też brzmi fajnie. W sumie zostaw to sobie. Eee, co ja ci przekazałem? Coś tutaj ten? Dobra. Jest git. Ornelko, stań sobie tutaj z tym wszystkim. Jeszcze zobacz, czy masz założone... No właśnie, załóż to sobie. Przyda się nam. Dobra, Arantir, grzejesz tutaj, bo ten skurwiel gdzieś stąd wychodził wtedy, nie? Tak szczerze to grzejesz nawet gdzieś tutaj. Z cyklopu będziemy mieć kostuszki, więc dajesz. Dajesz, dwie tury.
No i co? I zobaczymy, zobaczymy, co nam z tego wszystkiego tutaj wyjdzie teraz, nie? Śmigasz dalej. Śmigasz dalej, kolejny teleport. Dobra, zawalczymy sobie z nimi w tej turze następnej. Ehm, pościągaj karawany, why not? Ehm, nie, nie mamy hajsu na karawany, to nie ściągaj karawan, to jebać karawany. Fu, na nie. Wyjebane w nie mamy. Ale już wulgarny jest, wow. Ornelko, ty się już zetkuj. Arantirku, ty idź z nimi zawalcz. Mam nadzieję, że bez strat to, zro... to zrobi komputer, ale komputer nie zrobił tego bez strat. Szkoda. Te cyklopy mają swoją drogą przezajebistą animację ataku, bo one napierdalają z tego oka laserem, jeśli dobrze pamiętam. No one chyba napierdalają z oka laserem i to jest mega, mega zajebiste generalnie, nie? Eee, ale to nie będzie łatwa bitwa. Co to? To nie. Siekasz w tego. dwadzieścia jeden, fajnie. Mm-hmm. Brzmi fajnie, też brzmi fajnie. Ile macie hapsa? Zacznijmy od tego. Bo teraz możemy się w was powbijać z naszą pełną mocą. Torpor? Dziękuję. Ze szczęściem jeszcze dodatkowo. Zabij go. No to już generalnie po robocie. No, desorientacja ustawiła gierkę, nie? Plus torpor, który dał mi komfort gdzieś tam, nie? W działaniach. Jest git. dwadzieścia osiem. Nie, są nieulepszone. Myślę, że ulepszone dostanę, ale gówno. Dobra, chuj, przynajmniej expy, nie? Ja myślałem, że ja ulepszone z was dostanę kostuchy, a ja z was nieulepszone dostaję. Czemu? Bez sensu w ogóle, totalnie bez sensu. No tak, a z, <laughs> z drugiego typu orków są ulepszone i z tych podstawowych nawet są ulepszone. Niesamowite. Nie wiem, gdzie to jest logika. Zapewne jej nie znajdę, ale znając życie, wy w komentarzach pewnie będziecie mieć ją. Czy to są te sukuby? Jest ogień, są sukuby? Zaraz zobaczymy, czy to będzie to, czy to nie będzie to. Jeśli to jest to, aż sobie kurwa gierkę podgłośnię. Czy to jest to, nie? Zapiszmy grę, bo się może wysypać ponoć. Jeśli to będzie to miejsce. Orsolini to będzie dobra nazwa save'a. No i sprawdźmy. O chuj tu chodzi. Kiedy podchodzisz do sukubusa, demonica, demonica znika z cichym trzaskiem, pozostawiając smugę dymu. Nagle pojawia się ściana ognia, która zmusza cię do wycofania pod groźbą spalenia twego ciała. Okej. I my mamy w to wejść. Czynisz nieostrożny krok w płomienie, przekonany o swej nieśmiertelności. Te płomienie zapalone w kuźni Sheoak nie przypominają tych, które wcześniej napotkałeś. Kiedy twe ciało zapala się i nagle zmienia w proch, widzisz oblicze Aszy. To ostateczna śmierć.
Halo! Oszukali mnie! <laughs> Zajebałem Arantira, spalił się, kurwa, kości mu się spaliły. Halo, wi... <laughs> Wyruchaliście mnie. Dałem się wam podejść jak pedalski włamywacz. No gagatki, za karę kończymy ten odcinek. <laughs> Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się już jutro o godzinie dziewiętnastej. Ja wam dam, kurwa, mnie tak oszukiwać perfidnie. Trzymajcie się, moi kochani, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, na razie.